Przed głosowaniami do pytań zgłosili się pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Bardzo proszę. Pani poseł, bardzo proszę, póki co jestem marszałkiem, proszę nie mówić mi, co mam robić. Bardzo panią proszę. Bardzo proszę, pan poseł Braun z pytaniem. Panie pośle, czy pan zada... Panie pośle, rezygnuje pan z zadania pytania, rozumiem, tak?
Pytanie brzmi, pani marszałek, Wysoka Izbo, czy prawdą jest, że eks-wiceminister rządu Prawa i Sprawiedliwości jest interesantem w tej sprawie, której dotyczy ta ustawa, w tej sprawie, która się rozstrzyga w tych paru zdaniach, w których jedni mówią, że przyjęcie tej ustawy może naruszyć zasadę niedziałania prawa wstecz, inni zaś mówią, że przegłosowanie pomyślne tej ustawy może zwiększyć zaufanie obywateli do państwa i prawa. Różne wypowiedzi ekspertów z góry kwalifikują tę ustawę, jeśli by miała przejść do Trybunału Konstytucyjnego. Ale Konfederacja pyta, czy wasz eks-wiceminister jest w tej sprawie interesantem. Konfederacja jest za tym, żeby wydobywanie bogactw złóż naturalnych służyło Polakom.
Dziękuję, panie pośle. Pan poseł Aleksander Miszalski, Koalicja Obywatelska, z zadaniem pytania. Dziękuję, panie pośle.